Projekt OSEhero daje dużo motywacji do tego, by po pierwsze zająć się tematem, zwrócić uwagę najpierw na swoje własne działania, nas, nauczycieli, ludzi dorosłych, rodziców. Przez pryzmat tych zagrożeń można przejść już do konkretnych działań. I tutaj projekt OSEhero pozwala nam, daje nam konkretne procedury, według których możemy postępować po to, żeby żyć bezpieczniej, żeby uniknąć zarówno my jako osoby dorosłe problemów, kradzieży, oszustw, jak i właśnie edukować, czyli wpływać na to, by nasze dzieci unikały, by nawet dzieci były tymi edukatorami, które, którzy w domach uczą rodziców, skłaniają do refleksji, a w momencie, kiedy na przykład rodzic odbiera podejrzanego es em es a albo jakąś rozmowę telefoniczną, to dzieci czasem właśnie są tymi osobami, które mówią: trzeba poczekać, sprawdźmy, zweryfikujmy. I w ten sposób edukujemy, a z drugiej strony wpływamy na to, że żyje się coraz bezpieczniej.